Za pana kadencji o osiem i pół miliona pan zaciągnął długu, zwiększył zadłużenie. I pan mówi, że to przecież nie pan. No proszę pana, przecież to są liczby. Ja nie, ja tutaj nie, nie robię demagogii. Ja tylko pokazuję, jak pan działa. A, a propos jeszcze tego targowiska. Wiecie państwo, w Misiu jest taka scena, gdzie mówi, ty jesteś idiota. Najlepsze interesy robi się na bezsensownej, nikomu niepotrzebnej inwestycji. I według mnie to jest właśnie taki, mamy tutaj w gminie naszego misia.
Ja, ja przepraszam. Jestem w troszeczkę innych standardach cywilizacyjnych wychowany.
To ja to zdaję sprawę.
Dziękuję.
Ja, Pani Przewodnicząca, chciałam, chciałam, dziękuję bardzo.
Państwu zadaję głos.
Chciałam podkreślić po raz ostatni, nie jest istotne w tej dyskusji, ile mamy tego długu i kto go zaciągnął, tylko po co. I myślę, że zrozumienie tego, co powiedziałam, jest istotne po to, żeby w końcu to zagadnienie pojąć i żeby nie powtarzało się tutaj w dyskusji. A co do strategii, Pani Aniu, to myślę, że w sierpniu będzie sesja poświęcona temu, co Panią tak nurtuje i niepokoi, czyli restrukturyzacji gminy Wołów. Dziękuję bardzo.
Ja już nie będę długo mówić, dlatego że wszyscy pewnie są zmęczeni, natomiast tak naprawdę mi gmina leży na sercu i ja nie mam żadnej przyjemności z tego, że budżet wygląda tak, a nie inaczej. I moje uwagi mają tylko i wyłącznie na celu to, aby coś w tej mieście się zmieniło. I tak naprawdę ja tu mieszkam, żyję, chodzę codziennie i tak naprawdę kolejne miesiące takiej sytuacji, jaką mamy, to, to nie jest tak, że no nie wiem, mi przeszkadza, że pan jest burmistrzem. Mógłby pan być tym burmistrzem kolejne osiem lat, byleby to miasto się rozwijało. I jestem zmęczona przez to ostatnie pół roku, państwo dłużej w tym uczestniczą, że tak naprawdę jeśli jest promyk nadziei, że coś się uda i na razie, na razie, na razie tym promykiem jest targowisko i obym się myliła, jak to się skończy, ale o tym porozmawiamy za rok, nie dzisiaj. Ale podam Państwu przykład najlepszy z podwyżką cen wody i ścieków. To nie burmistrz, to rada. I za każdym razem to rada i radni podejmują podwyżki podatków, podwyżki cen wody i ścieków. Natomiast jeśli coś się uda, to będzie to sukces burmistrza, a nie rady. I tak naprawdę, no tym jestem tak naprawdę najbardziej w tym wszystkim zmęczona. Natomiast mam nadzieję, że coś się zmieni. Tutaj cały czas pokładam tą nadzieję w panu burmistrzu. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję pani radnej. Powiem tak. E, wszyscy oczekujemy e, tych inwestycji. One za chwilę ruszą. E, dziękuję bardzo.